Sporo ludzi używa afirmacji i afirmacje są dobre, działają, są mocne. Na przykład ludzie wstają rano i mówią: z każdym dniem idzie mi coraz lepiej i lepiej. I to jest myśl w twojej głowie. Jak myślisz o tym, to jest taka afirmacja. Jak powiesz to tak na głos, to jest taka zmaterializowana afirmacja, już jest ten dźwięk. Ale samo to, że myślisz o tym, to jest afirmacja już. Ludzie mówią, z każdym dniem uczę się coraz więcej i więcej. Co oznacza, że z każdym dniem mam coraz więcej i więcej możliwości. Są takie myśli, które wystrzelasz, takie stwierdzenia, afirmacje. Tak jest. Jak są blisko prawdy, jak są bliżej prawdy, jak twój mózg może zaakceptować i powiedzieć, no tak, w sumie z każdym dniem uczę się coraz więcej, z każdym dniem mam coraz więcej możliwości, z każdym dniem idę w pewnym kierunku ze swoim życiem i jest coraz lepiej i lepiej. Jak twój mózg jest w stanie zaakceptować to i uwierzyć i powiedzieć, no w sumie tak jest, to jest mocniejsza afirmacja, bo jak powiesz, ale się cieszę, że mam jacht, to jest takie trudne, jest zgrzyt. Jak jest prawdziwa afirmacja, im bliżej prawdy jest, tym bardziej jest taka solidna, tak, że no rzeczywiście tak jest. I sprawia ci to taką przyjemność, że to jest prawda i wchodzisz w wyższe wibracje. Czujesz się lepiej. Albo ludzie mówią, ale jestem wdzięczny z tego powodu, ale jestem wdzięczny z tego powodu, ale się cieszę, że dostaję to, co potrzebuję, żeby się rozwijać dalej. Cieszę się, że dostaję te rzeczy, które czasami są nieprzyjemne, które potrzebuję, żeby zrozumieć pewne rzeczy, żeby się rozwinąć, żeby iść dalej. Jestem wdzięczny, bo to, bo to, bo to. To są afirmacje i afirmacje są dobre. To są aktywne afirmacje. To są takie afirmacje, które forsujesz, które robisz tak aktywnie, ale się cieszę z tego powodu, ale jestem wdzięczny. Tak myślisz sobie, że z każdym dniem idzie mi coraz lepiej i lepiej w życiu. To jest dobre. Takie aktywne afirmacje. Są też pasywne afirmacje. Kobieca strona. To jest taka męska strona, aktywna. Jest też pasywna strona. Kobieca energia. Dobrze jest równoważyć i używać też kobiecą energię. I mężczyźni, i kobiety. Bo ma dużo siły ta kobieca energia. Na czym polega ta kobieca energia? Na pozwalaniu. Nie na forsowaniu i aktywności, tylko na pozwalaniu. Pozwól od czasu do czasu, żeby afirmacje przyszły same do ciebie. Bo jak przychodzą same, to mają moc też. Mają inną moc. Kobieca energia ma dużo siły innej niż męska energia. I dobrze jest suplementować te dwie energie.
Kobiece afirmacje, z kobiecej energii afirmacje są takie, że przychodzą spontanicznie i wychodzą same. Na przykład jesteś w pewnym miejscu i zdajesz sobie sprawę, że jest fajnie i robisz ale jest fajnie, ale mi się podoba. To jest taka spontaniczna afirmacja, gdzie zdałeś sobie sprawę, że kurczę, no jest fajnie. Cieszę się, ale jest mi dobrze, ale fajnie, że dzieje się to, co się dzieje. To przyszło samo spontanicznie, jest takie szczere, takie naturalne. I nie forsowałeś nic, samo przyszło. Możesz wywołać takie spontaniczne afirmacje. Możesz postawić magnes albo wiele magnesów, żeby przyciągać takie szczere afirmacje. Jak możesz przyciągnąć szczere afirmacje? Jak możesz pozwolić, żeby przyszły same do ciebie? Żeby sam twój mózg nagle powiedział, kurczę, ale jest fajnie, ale się cieszę, ale jestem wdzięczny. Tak spontanicznie, szczerze. To, że powiesz, ale jest fajnie, to jest odpowiedź na to, co interpretuje twój mózg. Jak jesteś w pewnej sytuacji i dzieje się coś, to twój mózg interpretuje to w pewien sposób i odpowiedź na tą interpretację są reakcje twojego ciała, to co czujesz. Odpowiedź, żeby przyszła, musi być pytanie. Pytanie jest początkiem. To jest pierwszy punkt przyciągania. Pytanie. Od pytania się zaczyna. I bardzo ważne jest to, jak zaprezentujesz pytanie, jak sformułujesz pytanie. Możesz rano wstać i zamiast powiedzieć sobie, ale jestem wdzięczny z tego powodu, to możesz wejść w tą kobiecą energię, która ma inną moc, która suplementuje tą męską energię, bo wiesz o tym, nie? Działasz, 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 męska energia i odpuszczasz, żeby podziało się, żeby magia się podziała, nie? Odpuszczanie. To jest ta kobieca energia bardziej. Nie możesz tylko w jednej energii być cały czas. Więc od czasu do czasu spróbuj afirmacje pasywne. Na przykład wstajesz rano i mówisz sobie, mam powody, żeby być wdzięczny? Mam jakieś powody, żeby być wdzięczny? Jak powiesz, czy mogę być wdzięczny, zadasz takie pytanie, to nie jest takie mocne. Przyciąga inne rzeczy. Twój mózg nie wie, co zrobić z tym. Jest dużo zamieszania, jak powiesz, czy mogę być wdzięczny. A jak zapytasz się, jak zaprezentujesz pytanie, ty prezentujesz pytanie dla twojego mózgu i pytasz, Mam powody, żeby być wdzięczny. To twój mózg przyciągnie prawdopodobnie taką odpowiedź, no tak, masz jakieś powody, żeby być wdzięczny. Jakie mam powody, żeby być wdzięczny? Przyjdzie ci parę pomysłów. Jak ci nie przychodzi, to wejdź w tu i teraz i powiedz, teraz, w tym momencie, poczekaj, teraz, teraz, teraz. Jakie mam powody, żeby być wdzięczny? Jakie mam? I mózg próbuje znaleźć odpowiedzi sam, bo nasze mózgi to są urządzenia do rozwiązywania problemów. Tak jakby daj mu coś i zacznij się zajmować tym. Więc teraz, w tym momencie, jakie mam powody, żeby być wdzięczny? Parę rzeczy przyjdzie ci do głowy. Zostaw to. Zadaj sobie to pytanie w ciągu dnia parę razy. Twój mózg będzie działał sam. Sam. I w ciągu dnia, w trakcie czegoś tam, powie ci, o tu, to jest też powód, żebyś był wdzięczny. Zadałeś to pytanie wcześniej. Mózg zajmuje się tym na poziomie nieświadomym, jak jest otwarte pytanie. To jest tak, jak czasami masz w twojej głowie jakieś auto i twój mózg to wyłapuje wszędzie w ciągu dnia. Jesteś świadomy tego auta i zauważasz to auto wszędzie. Tak samo tutaj, jak otwierasz pewne pytanie, prezentujesz to pytanie tak fajnie, prezentacja jest bardzo ważna, to twój mózg będzie się zajmował tym i w ciągu dnia będzie mówił, o, to jest kolejny powód, żebyś był wdzięczny. I jak twój mózg wyłapuje różne sytuacje i mówi, o, to jest też powód, żebyś był wdzięczny, to tak spontanicznie nagle przychodzi do ciebie ta afirmacja, o, mam powód, żebym był wdzięczny. O, to też jest powód, żebym był wdzięczny. I tak spontanicznie przychodzi do ciebie ta afirmacja. I podbijasz swój stan, swoje wibracje, podnosisz je. Z problemami tak samo. Żeby przyciągnąć rozwiązanie, musisz mieć problem. Problem jest początkiem. Musisz mieć problem. Żeby przyszła odpowiedź, musisz mieć pytanie. Żeby przyszło rozwiązanie, musisz mieć problem. W naszym życiu rozwiązujemy po prostu problemy różne. Teraz, jak zaprezentujesz ten problem, ten początek? Ten początek. Początek to jest problem. Początek to jest pytanie. Jak to zaprezentujesz? Możesz mieć jeden wielki problem i mówić, o Boże, ale mam ten problem i nie radzę sobie, jest mi ciężko, nie mogę, emocjonalnie nie jestem gotowy na to i to jest trudne i czuję się źle i nie mogę, jest źle. To jest wielki problem.
Pamiętaj, jest współpraca. Ty, twój mózg, różne części ciebie. Jak zaprezentujesz ten problem? Bo twój mózg będzie się zajmował tym. Chodzi o to, jak to zaprezentujesz. Od tego, jak zaprezentujesz problem, zależy, czy znajdzie się szybko albo nigdy, albo wolno rozwiązanie. Więc jak masz jeden wielki problem, mówisz, o Boże, jest ten wielki problem i to jest twoja prezentacja w twojej głowie. Bądź świadomy tego, jak prezentujesz ten problem. Poczekaj! Podejdźmy do tego taktycznie. Mądrze. Może rozłożymy ten problem na parę mniejszych problemów. Może opiszemy. Może w twojej głowie opiszesz ten problem inaczej. Albo rozłożysz na mniejsze części. Na mniejsze problemy. Rozłożysz ten wielki problem na mniejsze problemy i powiesz sobie, ten problem jest wielki, jest trudny. Jakie rzeczy mogę rozwiązać? Jakie małe problemy mogę rozwiązać, które pomogą mi rozwiązać później ewentualnie ten wielki problem? Rozkładasz ten wielki problem na mniejsze i mówisz, ok, żeby rozwiązać ten wielki problem, to najpierw muszę zrobić to. Dobrze jest, jak będę miał to. Dobrze jest, jak rozwiążę ten problem. Dobrze jest, jak będę miał to z głowy. Dobrze jest, jak będzie to zrobione. To wtedy będzie mi łatwiej rozwiązać ten wielki problem. I zajmujesz się pojedynczo każdym z tych problemów. I jak zadasz pytanie, ten jeden mały problem tutaj, zaczynasz pracę, nie? Nie ten wielki, tylko jeden mały. Jeden z tych małych. Jak mogę rozwiązać ten mały problem? Zadajesz pytania. Gdzie mogę znaleźć odpowiedzi na temat tego, jak się rozwiązuje ten problem? Twój mózg będzie pracował. Chodzi o skupienie. Jak się skupisz na tym jednym problemie, to twój mózg będzie pracował, jak będziesz zadawał pytania, gdzie są odpowiedzi na to, jak się rozwiązuje ten jeden mały problem. Jak zadajesz pytania, to twój mózg szuka i powoli zaczniesz rozwiązywać ten jeden mały problem. Później idziesz do następnego, do następnego, do następnego. I za każdym razem, jak rozwiązujesz pewien problem, to wchodzisz w inny wymiar. Mówiłem to w wielu filmach. Ty przed rozwiązaniem problemu jesteś pewną osobą. Jak już masz z głowy ten problem, to już jesteś trochę inną osobą. Jesteś na innym wymiarze. Rzeczy się zmieniają, inne myślenie masz. Inne rzeczy są już prawdą. Inne rzeczy są prawdą po problemie. Inaczej zadziałasz, inne podejście masz. Wchodzisz w inny wymiar po problemie. Więc rozwiążesz 1, 2, 3, 4 problemy, jesteś w innym wymiarze i nagle ten wielki problem staje się łatwiejszy do rozwiązania. Taktyczne podejście, opisywanie tego wielkiego problemu inaczej. Rozkładasz ten wielki problem na mniejsze. Po prostu ten wielki problem jest opisany jako 4 małe, jako 5 małych. I te małe są opisane w pewien specyficzny sposób.
I rozwiązujesz je po kolei. I po drodze możesz mieć problemy z cierpliwością. Za każdym razem, jak pomyślisz sobie, dobra, ja teraz pracuję na tym jednym małym problemie, zanim rozwiążę ten jeden wielki problem tam, to będzie długo, to Boże, ile mam pracy. W tym momencie możesz się przyłapać i powiedzieć, czuję się źle, jak to opiszę? Opiszę to tak. Trenuję cierpliwość. Świetnie. Trenuję cierpliwość. Jestem kozak. Trenuję cierpliwość teraz. To jest trudne, ale ja to robię. Trenuję cierpliwość. Opisujesz to inaczej, wracasz do rozwiązywania tego jednego małego problemu. Idziesz dalej, rozwiązujesz te problemy, nagle ten wielki staje się jakiś taki łatwiejszy już. Opisywanie, przedstawianie, prezentowanie problemów, pytań. Jak zadajesz pytanie, to sformułuj tak taktycznie, intencjonalnie to pytanie. Jak zadajesz to pytanie? Czy zadasz pytanie, czy mogę być wdzięczny? Czy zadasz pytanie, czy mam powody, żeby być wdzięcznym? Jakie mam powody, żeby być wdzięcznym? Jaka jest forma? Jakie słowa używasz? To jest bardzo ważne. Kiedyś była taka historia, taki fragment filmu chyba, gdzie Bruce Lee, może to znasz, Bruce Lee mówił pewnemu uczniu, uczeń to był, nie wiem kto to był, mówił mu, nie skupiaj się tak bardzo na palcu, bo przegapisz to, co wskazuje ten palec. Palec pokazywał księżyc, nie? Nie skupiaj się na palcu, bo nie zobaczysz księżyca. Nauczka z tego to nie jest taka, że księżyc jest ważniejszy i to, co wskazuje palec, jest ważniejsze. Nauczka z tego jest to, że też to, co wskazuje palec, jest bardzo ważne, więc nie skupiaj się za bardzo na palcu. Nie skupiaj się tak bardzo na Gracjanie. Skup się na nim, ale nie tak bardzo, bo przegapisz to, co wskazuje Gracjan. Ale to, co powiedział Bruce Lee, to było w takim kontekście, że ten chłopak, ten uczeń był bardziej, tak bardzo, bardzo, bardzo skupiony na palcu. I dlatego przeniósł jego uwagę na to, co wskazuje palec. Ale i palec, i księżyc, to co wskazuje palec, jest ważne równo. Bo to jaki palec pokazuje księżyc, to jak wygląda ten palec, to kto pokazuje, to jak to robi, jak rusza się ten palec. Od tego zależy, czy popatrzysz na ten palec w ogóle. I czy zastanowisz się, gdzie wskazuje ten palec. Chodzi o to, że forma ma duże znaczenie. Jak opisuje rzeczy w twojej głowie. Na przykład powiedzmy, że Chcesz zrobić taką afirmację, że zasługujesz na miłość, na szczęście, na fajne rzeczy, na dostatek. Możesz zadać pytania. Czy zasługuję na szczęście, na miłość? Pozwól, żeby twój mózg szczerze odpowiedział. Posiedź chwilę. Pomyśl sobie. Pomyśl sobie o różnych pozytywnych rzeczach i później zadaj to pytanie jeszcze raz. W pewnym momencie twój mózg powie, no tak, no zasługujesz. Obojętnie co zrobiłeś, jesteśmy, jeżeli masz takie myśli w twojej głowie, to twój mózg wpadnie na to, że no jesteśmy wszyscy z tego samego, jesteśmy różni, ale jesteśmy równi i obojętnie co zrobiłeś wcześniej, błędy, to nauczyłeś się, jak chcesz się nauczyć, to naprawisz pewne rzeczy, zasługujesz. W pewnym momencie twój mózg powie, no zasługujesz. I zadajesz pytanie, dlaczego zasługuję? Bo jestem fajny, bo mam dużo fajnych cech. Zadajesz pytanie, jakie mam fajne cechy? Jak często w ciągu dnia zadajesz sobie pytanie, jak dużo fajnych cech mam ja osobiście? Dlaczego jestem bardzo fajny? Dlaczego jestem świetny? Dlaczego jestem bardzo fajny? Jestem fajny, kurczę, nie? Dlaczego? Twój mózg zaczyna szukać. Dlaczego? Dlaczego? Bo to, bo to, bo to. I w ciągu dnia nagle ockniesz się w różnych momentach i powiesz, no w sumie popatrz na mnie, robię to, no to jest kolejny powód, dla którego jestem bardzo fajny. Twój mózg będzie sam odpowiadał ci. Będzie ci pokazywał, bo dajesz mu coś do roboty, ale dajesz mu coś konkretnego do roboty. Intencjonalnie. Zadajesz intencjonalnie pewne pytanie, żeby twój mózg był zajęty pewną rzeczą, którą chcesz, żeby był zajęty. Więc pamiętaj o tym, że to, jak prezentujesz pytania w swojej głowie, to jak prezentujesz i opisujesz pewne zagadnienia w twojej głowie, to jak opisujesz i prezentujesz pytania, problemy w twojej głowie, od tego zależy, czy przyciągniesz rozwiązania, jak szybko przyciągniesz rozwiązania, jak szybko przyciągniesz odpowiedzi. Chodzi o myślenie, chodzi o nawyk. Jak myślisz, jak dzieje się coś, to jak opisujesz to, co się dzieje. Możesz to opisać inaczej i przyciągniesz inne rzeczy. Jak powiem ci, co dobrego słychać dzisiaj? Co dobrego słychać dzisiaj u ciebie? Co dobrego dzisiaj słychać? To wyciągnę z ciebie inne rzeczy. Wyciągam z ciebie inne rzeczy. Przyciągamy razem coś innego. Bo ja zadaję pytanie i twój mózg zacznie, nawet jak jesteś przyzwyczajony do myślenia o różnych negatywnych rzeczach, to będzie takie wahanie i twój mózg przez chwilę się zastanowi, co dobrego, co dobrego i będzie szukał, co dobrego. Co dobrego się dzieje dzisiaj.
I zależy też od formy. Jak powiem to ironicznie, jak zadam to pytanie, co dobrego dzisiaj słychać u ciebie, tak ironicznie, jak to zrobię, jak zaprezentuję siebie, od tego zależy, czy wyciągnę z ciebie jakieś fajne rzeczy, czy nie. Bo jak powiem to ironicznie, to może nie zadziałać. Jak powiem to tak bardzo pozytywnie, z taką bardzo fajną, pozytywną fazą, taką oczywistością, że fajnie jest, że dobre rzeczy się dzieją, to twój mózg od razu zacznie reagować na to i będzie szukał, co dobrego dzisiaj się dzieje i będzie szukał. Chodzi o to, jak opisujesz rzeczy w twojej głowie. Po prostu bądź świadomy tego, jak opisujesz pytania. Jak gadasz do siebie. Jak mówisz do siebie. Bo jak zadasz pytanie, to twój mózg będzie szukał. To jest narzędzie. Współpracuj. Dawaj mu odpowiednie słowa, które przyciągają fajniejsze rzeczy. Na przykład, powiedzmy, że oczekujesz wyniki. Czy udało ci się, czy się nie udało? Czy dostaniesz to, co chciałeś, czy nie? Pracowałeś na czymś i teraz włożyłeś całą tą pracę i czekasz. Czy dostanę tą pracę? Czy uda się? Czy uda się to, na co czekam? Czy będę miał to, co chcę? I siedzisz i musisz czekać parę dni, albo tydzień, albo... I chodzisz i tak myślisz sobie, kurczę, no ale fajnie było, jakbym to miał, ale fajnie jak się uda, jak się uda, to będzie świetnie, o Boże, jak będzie świetnie. I później trochę mroku zaczyna się pojawiać i zaczynasz myśleć, o Boże, a jak nie dostanę? A teraz myślę o tym, że nie dostanę i przyciągnę to teraz, o Boże, i zaczynasz się zapętlać w takie negatywne myślenie, o Boże, jak to się nie stanie. Ale to jest idealne. Jakby to się udało, to jest przeznaczenie, to musi się udać. Kurczę, no musi się udać, bo to by pasowało do mojego życia idealnie. Jak to się uda, musi się udać. Ale wchodzi taka trucizna do twojej głowy i myślisz sobie, kurczę, no a jak się nie uda, o Boże, o Boże, jak się nie uda, o nie, to będzie źle. W takich momentach prezentuj inaczej całą tą sytuację. Możesz zaprezentować tą sytuację inaczej. Jak wchodzi taka trucizna do twojej głowy i zaczynasz myśleć negatywnie, o Boże, jak się nie uda, to zaprezentuj cały ten motyw inaczej. Możesz to zaprezentować tak. Ja mam dobre intencje. Takie mocne intencje mam. Działam. Wkładam pracę w siebie. Ciągle wkładam pracę w siebie. Nie przestaję. Tak robię pauzy, odpoczywam, a i wkładam cały czas pracę w siebie. Ewoluuję, rozwijam się, dowiaduję się więcej. Zwiększam swoje możliwości. Idę do przodu. Idę w dobre. Wiem o tym. Musisz być przekonany, musisz wiedzieć, że rzeczywiście działasz i robisz i idziesz w kierunku lepszych rzeczy.
Żeby to powiedzieć tak szczerze, nie? Więc mówisz to. Mam dobre intencje, idę do przodu, działam. Ta rzecz będzie idealna, jak uda się, jak dostanę tą rzecz, to będzie idealnie. Ale jak nie dostanę tej rzeczy, to pytanie. Ciekawe, jak wszystko się potoczy. Ciekawe, co przyciągnę innego. Zamiast myśleć, o Boże, jak się nie uda, o nie, jak się nie uda, to tak idealnie pasuje do mnie, jak się nie uda, to będzie źle. Nie. Ciekawe, jeżeli się nie uda, jeżeli nie dostanę tej pracy, jeżeli nie dostanę tego, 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 jeżeli to się nie uda, ciekawe, jak wszystko się potoczy. Takie pytanie, taki pytajnik jest w tym, takie, że nie wiesz i ciekawy jesteś, jak wszystko się potoczy. Może będzie lepiej, może przyciągnę coś innego, lepszego. Ciekawy jestem, jak to wszystko się potoczy. I zostawiasz takie wysokie wibracje. Tak, zostawiasz temat. Ciekawy, jak wszystko się potoczy. I zostawiasz to. Przychodzi znowu trucizna, myślisz sobie, o Boże, jak to się nie uda. Przypominasz sobie, jak się nie uda, to ciekawe, co wyjdzie innego. Może przeznaczenie, moja droga, moja dusza ma jakiś inny plan. Ciekawy jestem tego planu, bo ja idę w dobrym kierunku, pracuję, działam, wkładam swoją pracę, ewoluuję każdego dnia. Ciekawe, gdzie to idzie. Jeżeli się nie uda ta praca, ta rzecz, nie dostanę tego, ciekawe, gdzie idę. Jak sformułujesz to tak, to jesteś otwarty na różne pozytywne rzeczy, które mogą przyjść. I utrzymujesz swoje wibracje wysoko. Więc chodzi o to, jak opisujesz rzeczy, które się dzieją przed tobą. Jak je opisujesz? Jakie pytania zadajesz? Jeżeli film jest pomocny, zostaw lajka. Jeżeli interesuje Cię kanał i tematyka, to możesz subskrybować i widzimy się następnym razem.